Idziemy z ziomkami na piłkę, nagrałem piosenki i całą płytę. Teraz siedzimy z browarkiem na ławce i ciągle tak myślę, czy kiedykolwiek to się wybije, czy kiedyś jeszcze coś napiszę, czy zrozumieją, że wkurwia mnie to nie jest popisem, żeby przypodobać się młodszej publice. Ej.
Ty, Paweł, co tu się dzieje? Gdzie my kurwa jesteśmy?
O stary, ty nie wiesz? To słuchaj tego lepiej. Ej, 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 yeah, yeah, yeah. Kurwa skumajcie, że nawijam o polityce, bo wszystko mnie wkurwia. Wkurwia mnie to, że chcą ustawić nas w pionie i docisnąć z buta. Ale chuj w to, róbcie tak dalej, a nikt nie będzie was słuchał. Powiedz mi ziom, czy jeszcze kiedyś będziemy latać sobie w chmurach? Teraz jesteśmy na fali, bo robimy od serca traki. Nikogo nie ma przed nami, sami wyznaczamy drogę do sławy. Siedzimy godzinami w studiu, żeby Michael mógł dostarczać te paczki. Łukasz miksuje kawałki, a miał tylko sprawdzać kontrakty. Macias i Nowcie ciągle grają w FIFA i ciągle tylko drą japy. I tak bardzo chciałbym powiedzieć wielkie dzięki chłopaki, bo gdyby nie ziomki, dalej pewnie pchałbym to do szuflady. Aż w końcu sama by pękła i wypadłyby wszystkie przypały. Wybiło 15 grudnia, w 4 miesiące zrobiliśmy płytę. Chciałbym coś jeszcze ugrać, żebyśmy się kiedyś spotkali na szczycie. Wybiło 15 grudnia, w 4 miesiące zrobiliśmy płytę. Ziomale w studiu, nie po studiach. Więc lepiej czekajcie na nową muzykę. Nagrałem wcześniej wersów pełno, napisałem sobie wersów ze 100. I stoję tak długo przy majku, że powoli nogi mi miękną. I nie wiem w sumie, czy to przez tą wódę, czy przez narkotyk, który wchodzi lekko. Zacząłem tu kurwa robić taką muzę, bo kocham zajawkę sercem, nie monetą. Trap house, lifestyle, hip-hop w mym sercu to wieczność. Jebie za nax, a jeśli ty lubisz, to bierz to. Wiadomo, wszystko w końcu jest dla ludzi, ale nie chcę mieć tego, co ty masz tu w sobie. Muzyka jedyny narkotyk, który chodzi mi ciągle po głowie. Wypuściliśmy tą epkę, bo było to takie nasze małe marzenie. Jeśli to nie siądzie, to okej, rozumiem, wybrałem teksty ponad brzmieniem. W styczniu pewnie kolejny numer, może nawet zagramy na scenie. W sumie to nie wiem, czy brać to, ale w szczytnym celu to raczej konieczne. Zaraz kończę 18, a w głowie jestem jeszcze takim małym dzieckiem. Tylko nie takim jak wcześniej, przez problemy w teraźniejszym świecie. Po prostu chciałem to z siebie wyrzucić, żeby może poczuć się lepiej. W sumie to wyszło mniej więcej najmocniejsze w tym roku wejście, ty mówisz, że bez sens. No i tak poszło już kilka piosenek, w końcu wypuszczamy to. Z oskiej ławki wyszliśmy razem, a tyle tych zachlanych mord. Co?
Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Wybiło 15 grudnia, w 4 miesiące zrobiliśmy płytę. Chciałbym coś jeszcze ugrać, żebyśmy się kiedyś spotkali na szczycie. Wybiło 15 grudnia, w 4 miesiące zrobiliśmy płytę. Ziomale w studiu, nie po studiach. Więc lepiej czekajcie na nową muzykę. Dobra, przenieśliśmy się z ławki do studia i opisaliśmy nas w tej płycie. Dzięki wszystkim za wsparcie, czekajcie na nowe rzeczy. Może nawet do zobaczenia na scenie. Pozdro. <laughs> Haha!